Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, dwa serca. Najświętsze serce Jezusa i niepokalane serce Maryi pokazują ogrom Bożej miłości, Bożej łaski, Bożego przebaczenia. Serce Jezusa zostało otwarte na krzyżu z miłości do człowieka. Z tego serca wypłynęła krew i woda. Jak mówi nam prefacja, tam wzięły początek sakramenty Kościoła. Bo to serce jest źródłem Bożej łaski, nieskończonego miłosierdzia Bożego, źródłem dobroci. Serce Jezusa zostało otwarte z miłości do każdego człowieka. Bóg w Jezusie zaprasza nas do tego, abyśmy byli szczęśliwi, abyśmy szli Jego drogą, abyśmy potrafili doświadczyć Bożej łaski, Bożej dobroci, Bożej bliskości, Bożej obecności, abyśmy nie ustawali w drodze. Jezus z wysokości krzyża ogarnia nas swoimi ramionami i nieustannie mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. I także niepokalane serce Maryi, przepełnione miłością do każdego człowieka. Ten miecz boleści przeszył serce Maryi. Maryja towarzyszyła Chrystusowi w jego ostatniej ziemskiej drodze aż na Golgotę. I wielki ból sprawiło Maryi widok na cierpiąc, widok cierpiącego Syna. Ale Maryja rozumiała, że w ten sposób dokonuje się zbawienie świata, odkupienie człowieka, że tak musi być, że taka jest wola Pana Boga. Chciejmy się zanurzyć w tych dwóch sercach, w Najświętszym Sercu Zbawiciela, w niepokalanym sercu Maryi. Chciejmy dać się prowadzić Duchowi Świętemu, aby kształtował nasze serca na wzór serca Jezusowego. Bóg nas kocha. Odpowiedzmy na Bożą miłość naszą miłością, naszą codzienną troską o osobiste zbawienie. Pielęgnujmy w sobie dar Bożej łaski, obraz i godność dziecka Bożego, która jest w każdym z nas. To Bóg zaprosił mnie i powołał do świętości. Jezus mówi: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Bóg każdego z nas przeznaczył do świętości, ale i także w naszym codziennym życiu daje nam różne zadania, różne cele. I to wszystko, co nam wyznacza, musimy przyjąć z pokorą, z wdzięcznością za to, że zostaliśmy obdarowani, że w Synu Bożym zostaliśmy usynowieni, że zostaliśmy włączeni w wielką rodzinę Pana Boga.
Kochajmy Jezusa, kochajmy Jego Matkę i naśladujmy Jezusa i Jego Matkę w naszej codzienności, w naszym codziennym życiu. Niech właśnie Jezus i Maryja będą obecni w tym wszystkim, co składa się na nasze życie, w tych wszystkich doświadczeniach życiowych, w naszych lękach, niepokojach, ale także w naszych radościach, w różnych dobrych doświadczeniach, dobrych chwilach. Niech, tym, niech w tym wszystkim będzie obecny Jezus i Jego Matka Maryja. Niech Najświętsze Serce, które jest przepełnione miłością do każdego człowieka, zatriumfuje. Niech to serce rozlewa zdroje Bożych łask na każdego z nas. Szczęść Boże.